Nasza wanna kąpielowa, czyli mini-basen, służy nam już od 3 sezonów i mam nadzieję, że długo jeszcze będzie nas cieszyć w upalne dni. Niezwykłość tego zbiornika polega na tym, że w 90% składa się z lekkiego penopleksu. Penopleks to taki pomarańczowy styropian. Budowa wanny kąpielowej jest bardzo prosta, lekka i tania. Na tych ujęciach widać pierwszy sezon w kąpieli mini-basenie. Można się w nim nie tylko świetnie odświeżyć, ale także wykorzystać zapas podgrzanej na słońcu wody do podlewania ogrodu. Dzięki taniej pompie ruczejok wygodnie podlewam ogród warzywny i trawnik. Byłem tak zadowolony z kąpieli, że w tym roku zrobiłem do niej też ścieżkę, także w 90% z penopleksu. W kolejnym roku kupiłem lepszą pompę zanurzeniową. Za jego pomocą podlewam świeżo zbudowane wysokie, ciepłe grządki, których boki również w 90% składają się z penopleksu. Na tych ujęciach kupiel przed rozpoczęciem trzeciego sezonu. Zaraz po wykonaniu wypuściłem filmik. Jak mogłem, postarałem się opowiedzieć o wszystkich etapach tej budowy. Jeśli uda Wam się wygiąć penopleks, to możecie uznać, że połowa pracy już za Wami. Jego grubość to zaledwie 3 cm. Po pewnym czasie, przeglądając internet, zacząłem natrafiać na filmy, na których majsterkowicze powtarzają moje doświadczenie. I nie zawsze udaje im się to tak gładko, jak wyszło mi. Natalia Pierjewierjewa z kanału o tej samej nazwie stworzyła bardzo dobrą wersję takiej bali. Dekoracyjne wykończenie jest fantastyczne, ale oglądając jej film zrozumiałem, że w niektórych momentach, które mi przychodziły łatwo, jej nie było lekko. Natalia to znana blogerka. Nagrywa ciekawe filmy, dlatego dowiedziałem się o jej trudnościach. Ilu jeszcze domowych majsterkowiczów, którzy nie nagrywają filmów, mogło mieć podobne trudności, a my nic o tym nie wiemy. Może to wszystko przez to, że wiecznie się śpieszę. Nie zwróciłem uwagi na pewne subtelności wykonania. Dlatego chcę to naprawić i w trybie pilnym publikuję film, po obejrzeniu którego takie mini baseny zaczną się udawać. Nawet u osób, które nigdy nie trzymały nic cięższego niż łyżka. Dlatego wszystko po kolei. Witam kanał Piosenki Jaszki Kosyaka o tanich innowacjach. Na początku nadałem arkuszom chropowatość, używając odczepionego od rączki brzeszczotu do drewna. Ekspandowany polistyren jest kruchy przy zginaniu, ale jeśli z jednej strony za pomocą kleju do komórek budowlanych i pianki przyklei się kawałek siatki tynkarskiej z włókna szklanego, to materiał można wygiąć gołymi rękami. Najpierw stopniowo wyginam jedną stronę, potem stopniowo wyginam drugą stronę, a następnie przechodzę do środka.
Po wygięciu arkusza najlepiej na pół godziny unieruchomić go w takim wygiętym stanie. Siatka spełniła swoją rolę. Można ją odkleić i użyć ponownie. Wydaje mi się, że nie mam zbyt silnych rąk, ale w zeszłym roku wyginałem penopleks całkiem sprawnie. A pewien wysiłek, powiem wam, trzeba włożyć. Może siły dodawała chęć jak najszybciej uciec przed upałem. W zasadzie nic trudnego. Wszystko jest na nagraniu. Łącznie musiałem wygiąć 8 arkuszy. Żaden się nie złamał. Ósmy arkusz udało mi się wygiąć wyjątkowo sprawnie. Jak widzicie, to nie jest żaden cud montażu wideo i nie ma tu żadnych trików. Wszystko dzieje się na waszych oczach. Podczas robienia ogrodowej ławki z ekstrudowany polistyren zdarzyło mi się kilka wpadek i arkusze dwa razy się złamały. Tam wymagano bardzo małych promieni i zakrzywień. Natalii też nie udało się wygiąć styroduru, cały czas jej się łamał. Okrągły kształt uzyskała dopiero po sklejeniu małych kawałków styroduru. Kiedy zabrałem się za wykonanie okrągłego ula, barci ze styroduru, zrobiłem najprostsze urządzenie z palety. To jest styrodur wyginarka. Dzięki niej można wygiąć styrodur w bardzo mały promień. A jeśli jednak chodzi o siłę rąk, to z wyginarką do styroduru taka praca idzie znacznie łatwiej. Ekstrudowany polistyren dzięki temu można nawet zwinąć w rulon. Aby ostatecznie rozwiać wszelkie wątpliwości dotyczące wyginania takich materiałów, przenosimy się do naszych czasów. Słyszałem, że wielu miało problemy z wyginaniem szarego penopleksu, technopleksu. Teraz wszystko sprawdzimy. Testowej płycie z obu stron nadaję chropowatość piłą do drewna jak z pomarańczową. Odcinam kawałek mocnej siatki z włókna szklanego według wymiarów płyty. Drugim testowym próbnikiem będzie również szary, już od razu chropowaty ekspandowany polistyren. Używam wysokiej jakości siatki z włókna szklanego, która nie rozpada się na nitki. Tworzę oddzielne włókna. Warto dać klejowi kilka minut na przeschnięcie. Gdy klej przesechnie, przyklejam siatkę do próbki. Oglądając wideo Natalii, miałam wrażenie, że oszczędzała na kleju piankowym. Na początku nie warto żałować kleju. Później, gdy nabierzesz wprawy i zagniesz kilka arkuszy, możesz go dawać mniej. Przyklejam do drugiej próbki. Siatkę trzeba solidnie przykleić, nie tylko położyć. Wkładam pierwszy próbkę do giętarki do styroduru. Chwila prawdy. Płyta bardzo szybko się złamała. Wygląda na to, że z wyginaniem szarego FPS rzeczywiście mogą być problemy. Spróbuję wyginać dalej od krawędzi. Moim zdaniem szary materiał jest sztywniejszy niż pomarańczowy. Trzeba użyć więcej siły.
Nie podoba mi się też częste trzaskanie. Od czasu do czasu ekspandowany polistyren pęka. Są widoczne pęknięcia, ale można to zgiąć. Nie zagnie się na mały promień, ale na duży, potrzebny do bali. Tak, werdykt. Materiał warunkowo się nadaje. Wkładam od razu szorstki próbny egzemplarz do przyrządu. Panowie, to już inna sprawa. Wygina się nie gorzej niż pomarańczowy i nie pojawiły się nawet najmniejsze pęknięcia. Werdykt. Można go wyginać pod dowolnym kątem, jak pomarańczowy. Skoro już tak się rozkręciliśmy, spróbujmy wygiąć też zwykły biały styropian. Od dawna chciałem to sprawdzić. Oto płyta styropianu elewacyjnego o gęstości 25. To płyta o gęstości 15, co wyraźnie czuć w dotyku. Materiał jest dla mnie nowy, nie żałuję kleju. Szczególnie po krótkich bokach, na krawędziach siatka powinna być przyklejona jak najstaranniej. Tak podpowiada mi intuicja. Jestem pewien, że można wymyślić ulepszony penoplexogip, do którego w ogóle nie trzeba będzie wcześniej przyklejać siatki. Przy drobnych domowych potrzebach większości z nas trzeba wygiąć niewielką ilość płyt, więc nie widzę sensu zawracać sobie głowy tworzeniem zaawansowanego urządzenia. Montaż siatki zajmuje niewiele czasu.
Panowie, styropian o gęstości 25 to po prostu mistrz. Wyginanie go to sama przyjemność. Wszystkie testowane próbki mają 3 cm grubości, wygina się idealnie. Biały styropian, w przeciwieństwie do polistyren ekspandowany, nie ma zerowej nasiąkliwości wodą, więc użycie go jako hydroizolacji może się nie sprawdzić. A tak, do wymyślnych małych form architektonicznych jak najbardziej się nadaje. Werdykt doskonałe. Po zdjęciu siatki i wyginaniu materiał należy zdejmować i prostować ostrożnie. A oto i styropian o gęstości 15. Wygina się bardzo łatwo, łatwiej niż poprzednie, ale nie pozostaje wygięty. Werdykt. Używać, lecz ostrożnie. Nie trzeba się śpieszyć z odklejaniem siatki. Styropian o gęstości 25 to rewelacja. Niedawno poznałem niesamowitego mistrza i muzyka Michaiła. W swoich filmach pokazuje, że z resztek styropianu i drewna można w kilka godzin zrobić ludowe instrumenty muzyczne dla dzieci i dorosłych. Michaił powiedział mi, że wiele narodów, w tym Białorusini, kiedyś miało ludowe skrzypce o różnych nazwach i kształtach, dziś już zapomniane. Błędnie sądzi się, że ludowe instrumenty mają prymitywne brzmienie, niewspółmierne do innych. W orkiestrach białoruskich instrumentów ludowych nie używa się ludowych skrzypiec. Michaił próbuje naprawić tę niesprawiedliwość. Skrzypce z pianki mogą brzmieniowo konkurować z wieloma klasycznymi instrumentami. Link do kanału tego niezwykłego człowieka znajdziesz pod filmem. Wracamy do 3 sezonów kąpielowych wstecz. Przy pierwszych eksperymentalnych wyrobach staram się unikać błędów. Pracuję sumiennie i usuwam resztki pianki. 8 wygiętych i 4 niewygięte płyty. Cały ekstrudowany polistyren, który będzie potrzebny. Podczas klejenia staram się dokładnie nakładać klej. Nakładam na jedną krawędź, nakładam na drugą. I dla większej pewności pasek pomiędzy nimi. W ten sposób spojna klejowa jest mocniejsza niż sam materiał. Aby arkusze się nie rozjechały, zawsze dociskam je ciężarem. Czwarty arkusz przecinam wzdłuż na pół.
Po związaniu kleju pianki odcinam nadmiar. Z listewki zrobiłem prowizoryczny cyrkiel. Rysuję okrąg o promieniu 1 metr 50 cm. Z jednej strony płyty odcinam ćwiartkę. Obecnie brak szczegółów, wszystko wynika z obrazu wideo. Najważniejsze, nie żałuję kleju. W niektórych miejscach wygięte płyty nie chciały się przyklejać dokładnie wzdłuż linii, więc musiałem sięgnąć po siłę mocującą wkrętów. Pianka szybko wiąże, odcinam. Było używane, ale tak naprawdę sprzedawał to, co wynalazł. Jak należy. Następnie potrzebowałem dwuskładnikowej elastycznej hydroizolacji. Jej marka jest widoczna na nagraniu. Miałem resztki. Kupowanie takiej specjalnie jest kosztowne. Sprzedawana jest w dużych ilościach, a potrzeba jej bardzo mało. Na pewno można znaleźć jakąś inną. APS, w odróżnieniu od zwykłego białego styropianu, nie wchłania ani nie przepuszcza wody. Dlatego głównym pomysłem jest użycie go jako podstawowej hydroizolacji i uszczelnienie tylko tych szczelin, które mogą przepuszczać wodę. Po stwardnieniu ta hydroizolacja pozostaje elastyczna. Szczeliny posmarowałem od wewnątrz i z zewnątrz. Płyty są ręczne i elastyczne, a bez giętarki do styroduru nie wszędzie uzyskałem idealną okrągłość. Tymczasowo przykleiłem pianką, póki płyta wolna. Gruba warstwa hydroizolacji pęka podczas osiadania. Trzeba poprawiać najdokładniejszym narzędziem.
Następnie używam siatki tynkarskiej o szerokości 1 metra i oczkach 5 na 5 mm. Odcinam 5-metrowy kawałek, przycinam do 70 cm szerokości i co 20 cm robię frędzle. Pod przyszłą balię kładę siatkę. Obrysowuję i przycinam, zostawiając grubość ścianki, czyli około 3 cm. Mieszam klej, którego używam do tynkowania izolacji termicznej z pianki, styroduru i wełny mineralnej. Frędzle umożliwiają przejście zbrojenia na dno, tworząc ciągłą warstwę zbrojącą. Nie studiowałem wytrzymałości materiałów, ale wiem, że cylinder jest mocniejszy od prostopadłościanu, więc okrągła niecka będzie na pewno mocniejsza niż prostokątna. Jej zakrzywiony kształt pozwala równomiernie rozłożyć naprężenia na całej powierzchni pod wpływem siły. W mini-basenie prostopadłościennym naprężenia skupiałyby się w rogach i na krawędziach. Przy tym samym obciążeniu naprężenie w cylindrze jest dużo niższe, co zwiększa jego odporność na odkształcenia i zniszczenie. Dlatego bez wahania wybrałem okrągły kształt. Dno także dokładnie zbroję siatką. Stosując hydroizolację do uszczelnienia spoin, wątpiłem w natychmiastowe uzyskanie szczelnego zbiornika, ale chciałem to przetestować. Na razie to połowa bali. Później burty zostaną podwyższone i pojawią się nowe spoiny do uszczelnienia. Dlatego zbrojenie wewnętrzne zrobiłem tylko częściowo na wysokości burty. Balia wyraźnie się zwiększyła na wadze. Aby nie uszkodzić kruchego brzegu burty bez zbrojenia, ostrożnie obracamy, unikając nacisku na krawędź. Tak, delikatnie podnosimy. Nie do przodu, właśnie tak. Zamykamy tylną burtę. Dziękuję. Uszczelniam zewnętrzne szwy.
Odcinam pasek siatki długości 5,2 metra, bo zewnętrzny obwód jest większy od wewnętrznego. Na szerokość nie przycinam frędzli, robię trochę mniej szeroko, około 45 cm. Tynkowanie i zbrojenie siatką z włókna szklanego to naprawdę wciągający proces. Zauważyli to zarówno Natalia, jak i młodszy syn German w jednym z ostatnich filmów na kanale Piosenki Jasia Kosyaka. Bez trudu poradził sobie z budową budynku gospodarczego. Budynek gospodarczy składa się w 90% ze zwykłego białego styropianu, a nie zekspandowany polistyren, co obniża koszty, bo biały styropian jest tańszy. Nie stoimy w miejscu. A tutaj moja praca przypomina pracę garncarza, tylko że w klasycznym garncarstwie toczek się obraca, a garncarz stoi w miejscu. U mnie jest odwrotnie. Życie zmusza mnie do ciągłego ruchu. Klej nakładam pacą i średnią szpachelką. Do wyrównywania powierzchni świetnie nadaje się szeroka szpachelka. Kolejny ważny etap to przygotowanie podłoża. W poprzednim filmie nie położyłem na to dużego nacisku, dlatego teraz chcę szczególnie zwrócić na to Waszą uwagę. U Natalii pojawiło się pęknięcie dna i boków, prawdopodobnie przez słabe lub nierówne podłoże. W upale cienka warstwa zbrojąca szybko wysycha, więc warto ją nawilżać. Nawet ta kompaktowa wanna mini-basen będzie miała objętość 2 metrów sześciennych, a 2 metry sześcienne wody to dokładnie 2 tony, plus sama wanna, czyli ponad 2 tony. Waga jest naprawdę spora. Jeśli nagle jedna strona zacznie nierównomiernie osiadać, istnieje duże ryzyko uszkodzenia nawet sprawdzonych materiałów budowlanych. W takim przypadku może pęknąć nawet betonowy basen. Dlatego usuwam warstwę żyznej ziemi i zasypuję piaskiem rzecznym. Nie żałując wysiłku, obficie podlewam dla zagęszczenia i starannie ubijam piaskowe podłoże. Staram się też nadać wyrównanej warstwie piasku jak najbardziej poziomą powierzchnię.
Kąpielisko mini-basen stało się znacznie cięższe, a ryzyko złamania nieosłoniętej krawędzi przy przewracaniu wzrosło. Wszystko poszło dobrze. Ze względu na rosnącą masę naczynia zdecydowano się przetransportować je na miejsce montażu. Praca pod zadaszeniem była wygodna. Przy pełnej wysokości ścianek basen jest bardzo trudny do transportu. To kolejna zaleta okrągłego kształtu. Uważam, że wynalezienie koła przez przodków doprowadziło do tego, co mamy dziś. Przed wynalezieniem koła ludzie żyli wolniej i w zgodzie z naturą. Wszyscy mieli wystarczająco zwierzyny i roślin, a na ziemi panował raj. Wynalezione koła zaczęły się kręcić. Pojawiła się chciwość, żądza zysku, praca najemna, mania podporządkowywania sobie nowych terytoriów i zniewalania ludów bez kół. Czasem widzę, jak ogrodnik pracuje dla drugiego. Doskonale rozumiem, że to nie z powodu biedy. To po prostu taka forma protestu, ponieważ zarówno glebogryzarka, jak i traktor działają na bazie koła. Zabieram się za tworzenie drugiego poziomu bali. Zwiększy to jej objętość dwukrotnie. Do tymczasowego mocowania bez wahania używam wkrętów. Otwory po nich i tak bez problemu zostaną uszczelnione, ponieważ znajdują się blisko szwów. Okrągły kształt znów nie jest wystarczająco idealny, dlatego zamontowałem tymczasowe, korygujące kształt okrągły, listwy rozpórki. Gdy hydroizolacja wyschła, nakładam warstwę zbrojącą aż do samej góry. Szczerze mówiąc, nie wierzyłem, że sam ekstrudowany polistyren zapewni szczelność zbiornika i nie przepuści wody. Bardziej wierzyłem, że będzie wystarczająco wytrzymały, by utrzymać wodę.
Ponieważ jestem intuicyjnym konstruktorem, doskonale rozumiałem, że z obu stron zbrojony styrodur zamienia się w materiał kompozytowy, w którym dodatkowo działa efekt panelu kanapkowego. Jeśli balię uda się utrzymać wodę, ale będzie trochę przeciekać, pomyślę o dodatkowej hydroizolacji od środka. Jeśli będzie mocno przeciekać, zamówię do środka wkładkę z polichlorek winylu, jednak zastosowanie wkładki z polichlorek winylu robionej na zamówienie znacznie podniesie koszt własny, bo jest ona kilka razy droższa od pozostałych materiałów. Do wykończenia basenu używam najtańszego kleju do płytek. Staram się nakładać klej równomierną warstwą. Czekam kilka godzin i kawałkiem zgiętego drutu wyznaczam fugi między improwizowanymi kamieniami. Tutaj najważniejsze to niczego nie przegapić. Jeśli klej zdąży związać, taka praca będzie wymagała znacznie więcej siły. Praca na świeżym kleju to sama przyjemność. Wybraliśmy najprostszy wariant wykończenia, a jest ich nieskończona ilość. Kontynuuję zbrojenie także od środka.
Tym razem paletę kolorów wybrały żona i córka. Pokryłem zewnętrzną powierzchnię barwionym lakierem akrylowym do kamienia. Do wykończenia krawędzi burty użyłem resztek rury kanalizacyjnej o średnicy 50 mm. Później subskrybent kanału Pieśni Jaszki Koszaka zasugerował, że sprawdzi się też miękka izolacja termiczna do rur. Świetny pomysł, dziękuję. Najlepiej zostawić balię do całkowitego związania na kilka tygodni. Nie mogę się doczekać, już po kilku dniach nalewam wodę. Zaczynamy kąpiele, wszystko super. Mniej więcej po tygodniu zaczęły się pojawiać zauważalne wybrzuszenia. W dotyku nie są mokre, woda z balii nie ucieka. Specjalnie sprawdzałem spadek poziomu przez tydzień, maksymalnie centymetr 2, co przypisuję naturalnemu parowaniu. W trzecim sezonie użytkowania wszystko nadal jest w porządku, tylko wybrzuszenia stały się trochę większe. Moim zdaniem dodają jeszcze więcej naturalności, prawda? Celowo nie malowałem ani nie pokrywałem wnętrza balii mozaiką, bo to eksperyment. I nadal obserwuję powierzchnię. Jeśli będziecie powtarzać ten eksperyment, polecam zrobić dodatkową wylewkę na dnie. Schody, które ustawiam do wychodzenia, zostawiają wgniecenia. Szczelność pozostała nienaruszona. Dajcie wielkiego kciuka w górę. Subskrybujcie kanał Piosenki Jaszki Koszaka, Rutę, grupę Łyż Kontakty TikToka i Zen. Linki są pod filmem. Kliknijcie dzwoneczek, wtedy będziecie informowani. Niech zapanuje pokój na świecie. Dziękuję.